I've been sitting on a rock of a concrete cold in the jungle that been stolen and borrowed. I haven't found out my lucky number yet. Still got no money and no Chevy Corvette. I've been singing that old song since forever for too long, dreaming about the stuff that I haven't got. A million times you try to end my searches yet. I won't stop looking for the Chevy Corvette. Kid, you've got to know that you've got to make that. Things you will regret, you've been spending your days for. That's how it's done in a grown-up world. Well, I'm not ready for the service for sure. I do anything. I do anything. I do anything. I can't do anything now.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownik AdiWWE, a to jest pierwszy odcinek nowej serii Zagrajmy w, jaką jest seria Zagrajmy w Tony Hawk Pro Skater 2. I pewnie nie spodziewaliście się tego, że nagram akurat tą wersję, nie? Zwłaszcza po tym, jak długi czas minął od czasu, kiedy nagrałem oczywiście pierwszą część, prawda? No, sam się tego szczerze też nie spodziewałem, ale muszę powiedzieć naprawdę, że jestem zaskoczony, że mogę to ogrywać. Tak czy siak, oczywiście mogę powiedzieć tak, Tony Hawk Pro Skater 2, czyli oczywiście gra, która jest bardzo znana w pretekście właśnie serii Tony'ego Hawka, bo jest to jedna z najlepszej ocenianych gier w historii tego PlayStation 1, sorry za laga, nie wiem co się stało. No i większość ocenia, że jedną z najlepszych tak naprawdę i oczywiście ja również ją zagram. Żeby nie było, to jest pierwszy raz, więc ostrzeżenie od razu. Jeżeli ktoś będzie się czepiał, że o, słabo robię triki i tym podobne, to przepraszam bardzo, ja pierwszy raz to gram, więc Proszę o wyrozumiałość. I też czego się dowiedziałem, to to, że jest to pierwsza część, gdzie będzie można stworzyć swojego własnego skatera, dlatego zamierzam to w tym momencie zrobić na szybko z wami w tym momencie. Tak więc na szybko oczywiście nazwiemy go jak tylko się da. Myślę, że klasycznie oczywiście poleci nazwa, czyli oczywiście AdiWWE, tutaj end i dobra, gdzie pochodzimy. Ja nie powiem swojego tego, ja nie określę swojego miejsca zamieszkania, ale po prostu dam, że o, coś takiego, że po prostu z Polski. Tak będzie, myślę, łatwo. Dobra, wiek to będzie, niech będzie taki, bo będąc szczerym, za kilka dni będę miał taki, więc jest ok. Styl jaki tu jest cały, wert, uliczny, nie będzie, niech będzie cały. Stanie regularne, słabe, regularnie niech będzie. I waga. Myślę, że taka będzie odpowiednio właśnie. I dobra. Tu jest akurat fajnie to rozbudowane, bo można sobie wziąć kompletnie różne style, tak jak już się mówiło. Dobra, myślę, że taki styl będzie dobry. Jeśli chodzi o torso, to... A, tu chyba wybór w ogóle tego, koszulki. To chciałbym taką prostą koszulkę po prostu z tego. O! O, dobra, to będzie akurat w porządku. Mogę tu zmienić kolor? Tak, mogę. A wiecie co, niech będzie tak. I dobra, czy ja mam gdzieś tutaj ten? Czy tu gdzieś jest opcja, by dać sobie takie proste spodnie, nie długie, tylko po prostu, wiadomo, takie bardziej, że odsłaniające nogi. O to mi właśnie chodziło. Dobra, jest w porządku. Myślę, że tak można zrobić. Continue. I tak, i też tutaj jest taka fajna opcja, że można od razu ustawić sobie ten, jakie ma się staty. W zależności od tego, jakie ma się właśnie te staty, to one bardzo dużo dają w pretekście właśnie do jazdy tym spodonem. Więc myślę, że ja ustawię sobie na lot, jeden na manual, jeden na lądowanie i jeden na szybkość. I myślę, że będzie tak w porządku. Użyć punktów, tak jest, jak najbardziej. Powiem tak, ja to ustawię sobie oczywiście tym, przy okazji, poza nagraniem, więc akurat tu nie trzeba się tego martwić. I jaką sobie wybiorę deskę? Myślę, że wybiorę sobie o taką. Taka będzie, myślę, jak najbardziej dla mnie w porządku. Zapisać skatera w plikach? Tak jest, jak najbardziej. Empty slots. Niech będzie kariera A po prostu, żeby nie było, bo i tak, co? Będziemy i tak pewnie jechać właśnie na czymś takim. No dobra. Jako że stworzyliśmy, to myślę, że możemy od razu polecieć na Career Mode i oczywiście wchodzić do nowej kariery, czyli do naszego oczywiście samego zawodnika, który będzie czekał po prostu cierpliwie na to, żeby się właśnie pokazać. Aż chcę zobaczyć go. O właśnie, jest on.
Biografia niedostępna. Oczywiście by nie było tutaj sobie ustawię, jak to będzie wyglądać. Czekajcie, ja sprawdzę, jak to wygląda w Appearance. Czy tutaj jest to, że mogę wybrać sobie... A nie, dobra, to tylko to, co ja właśnie przed chwilą ustawiłem. Dobra, to w porządku, nie ma problemu. Dobra, to może tak, continue. Zobaczymy, co będzie. Chyba tutaj będę mógł wybrać sobie właśnie trasę, tak? Tak, tutaj, dokładnie. Więc oczywiście mamy tutaj pierwszy i tą różnicą tym razem jest to, że zamiast potrzebnych tam iluś zadań, oczywiście są tutaj medale, to tym razem musimy tutaj zebrać dolary tak zwane, ale najpierw dorwiemy się do pierwszego poziomu, który tutaj jest, czyli Hangar Mule, czyli coś ala właśnie jakby hala treningowa z jedynki. Jak widać, tutaj mamy o wiele więcej zadań do zrobienia, bo 3 wyniki trzeba zrobić, zdobyć skate, uderzyć skrzynię, zdobyć 5 skrzydeł, zrobić nose grind ponad rurę, uderzyć 3 razy lot, znaleźć sekretną kasetę oraz dodatkowe, czyli kasa za 100 razy i tym podobne. No i jedziemy w tym momencie. Hua! Tak jest! I powiem wam tak, ja na początku trochę testowałem tą grę, by sprawdzić, co ona mi zadziała. Oj! Już pierwszy wypadek. Ja powiem tak żartobliwie. Mam nadzieję, że będzie ta osoba, która ostatnio to oglądała, bo będzie ona oczywiście liczyć, jak to będzie wyglądać. Aj, prawie mi wyszło. No ale nie szkodzi, nie szkodzi, zaraz to zrobimy. Spokojnie. O! Też tu jest taka fajna opcja, którą można zrobić przy zdobyciu większej ilości punktów. O! O, dobra, wylądowałem. Już myślałem, że nie. A, zrobiłem ten nose grind właśnie. Tylko tu puściłem niepotrzebnie. Chwila. O! Chwila, chcę zrobić coś takiego! Ach, nie wyszło mi to. Dobra, dobra, no spokojnie, damy radę oczywiście, żeby nie było. <laughs> No teraz to był piękny wypadek, nie powiem, że nie. Przywaliłem o porządnie tym, twarzą na... Oczywiście nic innego jak o... nie wiem co. Oczywiście większość tych trików została. Chociaż nie w taki sposób oczywiście, żeby <laughs> spadać na twarz, żeby nie było. 3 z tych. Wiedziałem, że nie chwycę, bo trochę niedokładnie wylądowałem. By nie było też tak, że tutaj taka różnica jest. O, czekajcie, spróbuję. O, właśnie, to jest fajna opcja. Można tu zrobić tak zwanego manuala, czyli tak jakby ustawić się z tego. Czyli takie jakby ustawienie, żeby dłużej utrzymać przy trikach. Jeżeli dłużej się utrzyma oczywiście, to plus jest taki, że przynajmniej ten.
Dam radę? Tak, dam radę, bo chciałem pokazać pewną rzecz, że czasami właśnie takie elementy są bardzo ważne w pretekście właśnie zdobycia czegoś sekretnego. Tak jak tutaj na przykład, że pierwsza rzecz, jaką zdobyłem, czyli sekretną kasetę. Akurat w pierwszym poziomie to jest dosyć łatwe do zrobienia, bo wystarczy tylko właśnie trafić tego. Właśnie trafić samolot, on odleci i będzie w tym porządku. Ale dobra, lecimy dalej. Nie wiem, czy ja dam radę zdobyć tym razem za pierwszym razem wszystko, ale postaramy się. O! I teraz poszło. O to mi od początku cały czas chodziło, żeby to zaliczyć. Więc akurat mam ten spokój. A, i od razu powiem jedną rzecz. Już się wystraszyłem, że kurde ten, nie zaliczy mi tego. Bo to było dosłownie tak na limicie. O, chwila! To jest. Hang time zrobiony, bo to akurat jest potrzebne. Zipra! No i tak, technicznie mi się wydaje, że chyba tutaj łatwiej jest zrobić ten. Że tu chyba będzie łatwiej zrobić właśnie triki, żeby mieć więcej punktów. Ale tego nie jestem pewny tak naprawdę, bo oczywiście zależne już to, czy w ogóle dam radę. A dobra, wiem co tutaj zrobić. Tu lepiej będzie zahaczyć znowu ten samolot. No ale nie w taki sposób, Adi, no co ty? Chwila. O właśnie, bo jak nie będzie tego samolotu, to i tym lepiej, bo będę mógł tu wskoczyć! Skoczyłem właśnie pięknie. I od razu tak powiem z tego, dla ciekawskich. Nie wiem, czy dam radę ten. Nie wiem, czy ja dam radę zrobić oczywiście całą serię na tym. Nie wiem, co ja właśnie zrobiłem, ale nie wnikam w to. Dobra, teraz spróbuję zrobić jeszcze manuala. Trochę nie wyszło, ale nie szkodzi. O! Nie, serio, chyba muszę sobie ustawić ten swój <laughs> własny, swoje własne triki, bo chyba mi coś tu nie wychodzi. O, dobra, zdobyłem to! Spadłem, ale zdobyłem to. I tym lepiej praktycznie. Wracając do tego, ja nie wiem, czy dam radę oczywiście zdobyć tym razem wszystko za jednym zamachem. Z jednego prostego względu. Prostym względu jest takim, że ja gram w to pierwszy raz, a zapewne to będzie bardziej rozwinięte niż wtedy. Więc oczywiście trzeba będzie dłużej praktycznie zaliczyć niektóre rzeczy i tym podobne. Więc może się zdarzyć taka sytuacja, że nie wiem, na przykład 3 odcinki z rzędu będę musiał przechodzić jeden poziom. Ale to się jeszcze zobaczy. Dobra, pierwszy zaliczony.
Teraz chyba pamiętam, tu się to robiło. Dobra. Bo mówię, akurat przed odcinkiem testowałem sobie trochę i pamiętam, gdzie mniej więcej tu skoczyć, żeby zaliczyć wszystko. Gorzej już będzie w następnym poziomie, gdzie nie będę wiedział dokładnie gdzie. Ale dobra. Samolot może już odlecieć. Yeah! O właśnie, i pięknie. Teraz możemy zaliczyć jeszcze inne rzeczy. O, mój kurde kark! Trochę nie wyszło. Dobra, chwila, tu zbiorę. Powiedziałem, zbiorę tutaj te. O, dobra, nieważne. Daję jeszcze radę. Chciałem zebrać właśnie te beczki. One były potrzebne, żeby to zaliczyć. Dobra, 4. Jeszcze jeden. I chyba wiem, gdzie akurat to jest. Też ciekawa rzecz jest taka, że w tej grze też jest ważne. No nieważne jest to, żeby <laughs> za każdym razem się lać, żeby nie było. Ważne jest to, żeby zbierać także, oprócz zaliczania oczywiście zadań, tego. Nie wiem jak ja to... Ty, nie wiem jak ja to zrobiłem, ale nieważne. Chodziło o to właśnie, żeby zbierać te pieniądze. To co tam leci. Dlaczego? Bo właśnie jeżeli będziemy je zbierać, to będziemy zgarniać te upgrade'y do właśnie naszej postaci, a gdy je zbierzemy, to oczywiście tym lepiej będzie, że będzie można bardziej ulepszyć naszego tego skatera, który będzie tutaj czekał. O, dobra, dobra. Tutaj zebrane. Jeszcze spróbuję zrobić coś takiego. O! Tak, i teraz można tak sobie trochę przyciągać, jeżeli się uda oczywiście. Dobra. To wyszło. Oczywiście te 100% gol i KS nie zaliczy się, dopóki nie zbierzemy wszystkiego. Też zablokowałem nowy poziom, ale jeszcze go nie chcę, bo przecież nie wszystko zebraliśmy w tym poziomie. Jeszcze brakuje paru rzeczy. No musiałem zebrać, bo <laughs> nie byłbym sobą, gdybym kurde tego nie zrobił. Ja widzę, że to jest ten, na samej górze. Teraz spróbuję, o właśnie. Au, to bolało. Ile przewiduję, że będzie ta seria? Nie mam pojęcia. Zależy od tego, jak szybko ogarnę techniki właśnie tego, skaterstwa. Ogarnę w sensie, że ponownie sobie przypomnę, jak to kiedyś wyglądało. Ktoś może zrobić z tego kompilację. Ktoś może zrobić z tego ten? Idealny klip pokazujący, jak to pięknie poszło. A, to też! Drugi raz to samo zrobiłem.
O, dobra. Gdzie był jeszcze jeden, bo nie widziałem go. A może widziałem tylko... Ten... A, już wiem gdzie. Już wiem, gdzie on jest. On jest tutaj. O właśnie, i mam wszystko już. Teraz jedyne co, to tylko przeszukać tego. Przeszukać wszystkie finanse, które tutaj są. Tam nie muszę, bo już nie ma. Akurat widziałem już jeden, więc myślę, że nie ma co się martwić. Ja muszę tutaj wskoczyć jakoś. O właśnie. Ale jakimś cudem pokazuje mi, że jeszcze tego nie mam. Że gdzieś jest jeszcze jeden. Muszę poszukać gdzie. <gasps> Chyba wiem gdzie. No właśnie, on jest tam na górze. Ale teraz się nie dostanę. <laughs> Co chyba najlepiej będzie, jeżeli takie odgłosy będą ciekawe, bo ja to robię normalnie rewelacyjnie za każdym razem. O, tak lepiej. I tak, tu się już od razu odblokowało. Jeszcze raz, może jeszcze zdążę. Muszę się tylko odpowiednio rozpędzić. Ach. Tam rozpędziłem się, ale nie na tyle, żeby tam wskoczyć na górę. Jeszcze raz, jeszcze raz. Chcę chociaż zaliczyć to wszystko już na jednym odcinku. Czyli właśnie te wyniki. Ale dobra, zobaczymy. O, przy okazji już zebrałem właśnie to. Dobra. Okej, ale pokazuje, że gdzieś jeszcze jest. Czy ja gdzieś to pominąłem? Ale nie, no dobra. Wiecie co zrobię? Ja się skupię na tym wyniku. Mimo że to będzie właśnie trudne. Bo mój skater trochę jest kulawy. Ale metoda prób i błędów się uda. Dobra. Ile tam było? 75 tysięcy, tak? Tak, czasami się pokaże właśnie takie coś, że jest sloppy albo ten. To pokazuje mniej więcej, czy dobrze wylądowaliśmy, czy źle. A na razie mi idzie dobrze. Choć nie mów hop, bo zaraz możesz się wyłożyć. Akurat tu będzie łatwo do zrobienia, bo przecież to jest ten, idealna trasa do tego, do kręcenia właśnie takich wyników. No i dobra, tu już mam z głowy. Teraz szukamy tylko tego. O, nie wiem jak, ale się zaliczyło. Gdzie to jeszcze było? Muszę poszukać gdzieś. Niemożliwe, że to tam, gdzie byłem, bo już zaliczyłem to przecież.
Tam też nic nie widziałem, więc gdzieś musiałem to jeszcze pominąć. Bo tak, mam już wszystko. Ale gdzieś widać się musi chyba jeszcze gdzieś być, nie? Bo pamiętam, jak pokazywało mi to, że nie zaliczy mi wszystkiego, dopóki ten. Dopóki, au. Dopóki, no właśnie, już gubię język praktycznie. Zdążę jeszcze! O właśnie. Takie coś właśnie fajnie czasami jest też robić. Ale poczekamy. Czy mi się tak wydaje? No, widzicie? Nie pokazało mi, że zaliczyłem wszystko, bo gdzieś jeszcze brakuje jakiejś monety. Dlatego teraz co robimy, jako że zaliczone jest, to oczywiście będziemy próbowali zaliczać to. O kurde! Powiem tak, zapomniałem o czymś. Pewnie i tak już dostanę copyrighty, ale już trudno. Zapomniałem o tym na śmierć. Tak się wkręciłem w tą grę, że... No dobra, już trudno. Najwyżej dostanę copyrighty za to. Albo spróbuję to wyciąć jakimś tym. W jakiś sposób, że... I tym lepiej będzie. Dobra. Nie, wiecie co, ja spróbuję. Zapomniałem o tym na śmierć, naprawdę. Nawet nie wiedziałem. Bo dlaczego zapomniałem wyciszyć muzyki? Bo to jest copyrightowa. A wiecie, co znaczy copyrightowa? Nie mogę jej używać. A może faktycznie tutaj jeszcze jest? Nie. To gdzie jest? Ty, czy ja tam coś widziałem? Nie, tam nic nie ma. Dobra, wiecie co? Nie mam pojęcia, gdzie te. Muszę poszukać sobie na spokojnie. Dlatego teraz zapiszę karierę i myślę, że na spokojnie ten. Odpisać tak, dokładnie. Nie, nie, nie chcę kariera. A, i myślę, że w tym momencie się tu z wami pożegnam. Ja poszukam jej gdzieś tym, poza nagraniem. Tak czy siak, ja się tutaj z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!